Kurwa na mnie flota. Pokaż kurwo softa. Nike na mych nogach. Drip tu mam na fotach. Ja jestem kurwo swagger. Ty kurwo nosisz srakę. Ja chcę złoto i diamenty. Kurwo płacisz alimenty.
Dla dobrych ludzi zawsze będę dobry. W kieszeni setki, ja nie noszę drobnych. Co po mnie spływa, to jest za mocne. Co po mnie spływa, to jest za mocne. Kaset mi nalewa wódę. Muszę zapomnieć o jutrze. Kastet mi podaje spluwę. Zaraz odjebię tę kurwę. Kocham małe pieski, sam jednego mam. Kocham małe pieski, tak jak kocham trap. Kocham małe pieski, sam jednego mam. Kocham moich bliskich, bez nich byłbym sam.
Ty kurwa nosisz srakę. Ja chcę złoto i diamenty. Kurwo płacisz alimenty. Kurwa na mnie flota. Pokaż kurwo softa. Nike na mych nogach. Drip tu mam na fotach. Ja jestem kurwo swagger. Ty kurwo nosisz srakę. Ja chcę złoto i diamenty. Kurwo płacisz alimenty.
Duży wóz, kupiony za chuj kasy. Ty masz duży wóz, jak popatrzysz się na gwiazdy. Ona chce się jebać, ale ja nie ruszam szmaty. Potrzebuję więcej czasu na odnowienie many. Cały gang w pierdolonym srebrze. Nie w złocie, żeby pamiętać, skąd jestem. Co to za zwrota, bez follow-upu. Młody szesny, dyrektor szkoły trapu.
Kurwa na mnie flota. Pokaż kurwo softa. Nike na mych nogach. Drip tu mam na fotach. Ja jestem kurwo swagger. Ty kurwo nosisz srakę. Ja chcę złoto i diamenty. Kurwo płacisz alimenty.